No i dobra, ciasto makaronowe wygląda tak. Odpoczęło. Przekroimy go na pół. Suchym nożem, żeby nie był bez wody. O, przekrajamy to ciasto na pół. Jedną połówkę sobie zostawiam. Z drugiej robimy kulkę. Podsypujemy mąką. Zobaczcie. Nie smaruję w ogóle wałka, bo to bez sensu. I robimy cienkiego naleśniczka. Takiego cienkiego, jak tylko potraficie, ale możecie też sobie zrobić grubszy. Taki na przykład makaron na lasagne. Wiecie, jak wygląda. Nie będę tłumaczył. A do rosołu będziemy robić sobie takie paseczki. I tak jak mówiłem, jeżeli taki makaron zrobicie sobie raz chociaż sami, wierzcie mi, że w sklepie go już nie kupicie. Ja wiem, że to trochę pracy wymaga, ale tak jak mówię, jeżeli zrobicie to raz na jakiś czas i zrobicie tego makaronu więcej, to wtedy macie zrobiony zapas. Szczelnie możecie go wysuszyć i szczelnie trzymać w słoiczkach. I ten makaron wytrzyma nawet dwa lata. Także możecie sobie zrobić taki, jak to się nazywa, zapas prepersa, tak? Że gdyby w pandemii was wysłali, tak jak mnie, na kwarantannę i nie mielibyście w domu nic, żadnego jedzenia, żadnych produktów, to zawsze możecie sięgnąć do swoich zapasów, czyli przygotować się na takie, na takie sytuacje. O, tak samo zawsze, słuchajcie, dobrze mieć w domu jakąś mąkę, jakieś jajka. Zobaczcie, to ciasto jest fajne, sprężyste, one cały czas wraca do swojej postaci, więc muszę je jeszcze trochę powałkować. O, i za chwileczkę zobaczycie, jak z tego ciasta powstaje makaron.
Dosłownie kilka chwil. No, tu mi pod nogami zaś wycierają podłoga. Dobra. Podsypujemy to całe mąką, smarujemy i zwijamy na taki wałek. Tu chodzi o to, żeby nam się to ciasto nie posklejało. O, zobaczcie. I robimy wałeczek. I jak mamy już taki wałeczek zrobiony, bierzemy do miseczki mąkę, trochę tam wsypiemy i będziemy to kroić na cienkie plasterki. Zaraz to pokroję, pokażę Wam, jak to wygląda. O, zobaczcie. Takie cieniutkie plasterki. Może one nie są zbyt cienkie, ale ja nie lubię takich, takich wiecie, całkiem. Należy to fajnie porozwijać. Wrzucić do mąki, żeby nam się to nie sklejało. I ten makaron gotujemy na surowo, tak jak on jest. Wrzucamy po prostu tak jak zwykły makaron do wrzątku. Zobaczcie, takie nitki. Gotujemy go do miękkości, czy tam jak to woli, do al dente, jak to mówią. I taki makaron możemy również zamrozić. Ja go już tu rwę na takie mniejsze kawałki. O, przesypujemy to mąką, żeby nam się to nie posklejało. Zobaczcie. No jest taka, ta, ta rozwijanie to jest taka żmudna praca, ale jak ktoś lubi, ma cierpliwość, to da radę. O, na pewno, słuchajcie, jest to lepszy makaron bez żadnych glutenów, bez innych świństw, chemii, żeby długo wytrzymał, jest zdrowy i na pewno lepszy niż te wszystkie dziadostwa sklepowe. O, zobaczcie. Tu nie musi być to idealnie równo, nie musicie się starać, bo to jest bez sensu, żeby się starać. To jest wasz makaron, wasz, tylko wasz. Wy na niego patrzycie, wy go jecie, wy go magazynujecie i nikt go nie widzi, więc to bez sensu, żeby się starać. No i znowu obsypujemy to mąką. I kolejne. I tak będziemy to robić aż do wyczerpania całego ciasta.
No i teraz, kochani, wracamy do makaronu. Wygląda on tak. Po to jest w mące, żeby nam się nie posklejał. Gotuje się już tutaj y, osolona woda w garku. I ja wracam do y, naszego barszczu. Słuchajcie, ten barszcz można sobie zabrać do kampera. Robimy go po prostu w taki sposób, że zagotowujemy go w słoikach i w tej postaci możemy go możemy go y, trzymać mniej więcej, mniej więcej około czterech miesięcy. Jeżeli byśmy chcieli y, zrobić ten barszcz na dłużej, musimy go sterylizować. Czyli według zasady trzy dwa jeden, o której Wam dzisiaj, czy w którymś z tych filmie chyba Wam mówiłem o tej zasadzie. Jest to zasada potrójnej pasteryzacji, czyli w pierwszym dniu od chwili zagotowania gotujemy słoik trzy godziny. W następnym dniu od momentu zagotowania yy, robimy yy, to samo, tylko przez dwie godziny. I na trzeci dzień robimy to samo od momentu zagotowania przez jedną godzinę. I te słoiki Wam postoją dwadzieścia, piętnaście lat. W każdym bądź razie ja sobie będę tu gadał i w międzyczasie ogarniał. Yy, słuchajcie, yy, ja takich słoików zabieram na nasze wyprawy karawaningowe, dlatego że no nie muszę wtedy gotować, odwiedzać restauracji. Chodzi tutaj o koszty. Ale mam też y, takie słoiki y, zmagazynowane nie tylko, nie tylko z tą zupą, bo i z mięsem, z kiełbasą. Mam zmagazynowane na jakieś tam ciężejsze czasy. Może mnie uznacie za wariata, ale y, sami widzicie, co w naszym kraju się wyprawia. Więc może dojść do takiego lockdownu, że zamkną nam wszystko i będziemy wtedy ugotowani. Jeżeli ktoś nie będzie potrafił sobie czegoś zrobić, nie będzie miał pewnych produktów zabezpieczonych w domu, no to jest ugotowany, no tak to powiem. Albo będzie przymierał głodem, albo będzie się musiał kogoś prosić o to, żeby yy, mu kupił jedzenie. A no zobaczcie, już za dużo tego mam dzisiaj. A co w przypadku takim, gdy nam zamkną sklepy i tym podobne rzeczy? Trzeba być tutaj trochę przezornym. Ja nie mówię, że macie się na jakąś wojnę szykować czy coś, ale na takie jakieś sytuacje, żeby powiedzmy tydzień czasu czy dwa tygodnie czasu móc spokojnie sobie bez pomocy innych przeżyć.
Żebyście mogli y, też brać na wyprawy y, wasze, czy to z przyczepami, czy z karawan, karawanami, czy, czy no karawan to, to jest po holendersku, czy po niemiecku, czy z kamperami, żebyście po prostu nie musieli gotować, tylko otwieracie słoik z gotowym już jedzeniem, podgrzewacie i macie. Teraz słuchajcie, ja sobie ogarnąłem i co dalej z naszą zupą. Dwie zasady. Jeżeli tą zupę byście zagotowywali, czy pasteryzowali lub tendylizowali, nie wolno do niej dodać śmietany, ponieważ ja tej zupy nie będę zagotowywał, nie będę jej tendylizował, ona ma być do zjedzenia na już. Dodaję do niej dwunastoprocentową śmietanę i też gdyby tam coś było widać na filmie, to niczego nie reklamuję. Uprzednio tą śmietanę zahartuję, czyli dodam gorącego płynu do tej śmietany, rozmieszam to wszystko i wlewam do naszej, do naszego barszczu. Jest to taki, powiem Wam, barszcz inny niż wszystkie barszcze. Wypłuczemy cały ten kubek, bo śmietany też szkoda. Staram się tutaj z myszą, żeby jedzenia nie marnować, nie wyrzucać, bo wiemy, że y, kiedyś może przyjść taki czas, że będziemy się prosić o to jedzenie. I teraz słuchajcie, jeżeli już tą śmietanę rozprowadziłem, delikatnie włączam gaz i na małym ogniu tylko doprowadzam do zagotowania. Niczego więcej tutaj nie dodajemy. W tym momencie jeszcze dodamy sobie suszonej pietruszki. Muszę znaleźć, o, mam. To jest pietruszka z naszych zbiorów z ogrodu. Nie żałuję jej w ogóle. Daję dość, dosyć dużo tej pietruszki. I